Let your soul catch the feeling. Let me know when you feel it. Beautiful and revealing. When love gets control. Let your heart take a beating. Let it pound with the rhythm. Hear the sound and be willing to just let go. I got a feeling tonight if we give it and let it just take us, the music will guide us. Maybe we will find it where we lost it. The power to love again. We got the power. We got the power. We got the power. We got the power to make your love.
No i nagrywamy. W tej chwili strzelamy z petard. Natalia odpala petardę z jakiegoś ładnego motocykla. No ładny drut. O, no i właśnie. No i tutaj motor cały. O, trochę mało światła pewnie dla kamery, ale myślę, że damy radę. Zdecydowanie mało światła, ale... No i oczywiście choineczka piękna. Jeszcze nie zestrzeliliśmy, ale jeszcze nie koniec strzelania. <laughs> No i tutaj jakieś małe smakołyki. O, tutaj znowu coś się dzieje.
We got the power.
Pawełek, zaraz zobaczymy, jak reaguje motor. <laughs> No, chyba zgasła.
Chyba zgasła. Petardy są trochę słabe, trzeba wyciągnąć samopała.
No niestety, to był kapiszon, który okazał się nieskuteczny. No. Odpalaj. Agatko, tak jak zimno, jak tam motorem się jechało?
Było bardzo ciepło, jedynie problem był z małym paluszkiem z rąk, Ale tak to było okej. <laughs> Ale zakład paliwa pana Andrzeja nas uratował.
Rozumiem. Andrzejku, jak tam? Jak tam ty motorem dzisiaj przyjechałeś, nie? A, motorem, dobrze, na plecaczku, tak, dobrze, dobrze, elegancko. Takie. O, tutaj rozgrzewanie. Rozgrzewanie w naszym barze. O, kolejni motocykliści, istki.
Dobry wieczór, dobry wieczór, witamy, tak.
I to jest nasz barek.
Zobaczysz, niedługo to nie będzie w ogóle paszportu.
Ktoś robi nam chyba konkurencję. Kilka motocykli już idę. Coś tutaj się chyba dzieje. Chyba będzie strzał z samopału. Oho, ho, będzie się działo. Przybitka.
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, co ty nie chcesz sam. Hopa!
O, to daje radę, tak, zdecydowanie.
Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się.
Podpal Natalia.
Przynieście dla mnie wina dzban.
Patrzę, bo... Super. Ej, ale...
Kiełbaski nasze są na pewno okopcone.
Okopcone prochem. <laughs> Wąchały proch w tym roku. Teraz tutaj Michałek będzie strzelał z Saganu. Ole wypał! Przymierzyłeś się grubo. Powiem ci, że grubo mina była tęga.
Nie chcę strzelać.
Już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im. Znów na parkiecie będzie dym.
To było dobre, tak? Jak Agatko? Sylwester? Dobra. Wybuchowo, tak?
Bałkańskie rytmy, polska moc.
Co, Dusiu, jak Sylwester? Jak startujemy w nowy rok, tak?
I jeszcze jeden malutki wina dzban.
O, jak skupiony. Tutaj cały warsztat, prawie stolarski.
Prawie stolarski.
Nie, nie, już nie strzelamy.
No i się pakujemy. Planujemy wyjazd na kolejnego Sylwestra. O, tak? Jeszcze grzejemy się, tak. Temperatura jest raczej taka, że na motor trzeba się przygotować.
Może węglika do rękawicy.
Węgielki do rękawicy dzisiaj wkładamy, tak jest. Małgosia pakuje. A Ireczek, smacznego, Ireczko.
Będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.